Witajcie na pokładzie. Ulf Bajkę wam opowie o bestiach i monstrach onegdaj żyjących pośród nas. Dzisiaj opowiem wam o Feniksach. Feniks to majestatyczna, niemal boska istota, której istnienie przeplata się z magią i tajemnicą. Jest to potężny ptak o rozmiarach orła, czasem nawet większy, z piórami mieniącymi się jak żywy ogień. Od głębokiej czerwieni przez żółte refleksy aż po purpurowe końcówki, które zdają się iskrzyć w mroku. Jego oczy płoną ciepłym, bursztynowym blaskiem, a z każdym ruchem skrzydeł w powietrzu unoszą się drobne płomyki i smugi dymu. Feniks emanuje aurą nieśmiertelności, a jego obecność budzi szacunek nawet wśród najpotężniejszych smoków czy czarodziejów. Żyje w odosobnieniu, wybierając miejsca nasycone magią, szczyty wulkanów, gdzie lawa bulgocze pod powierzchnią, pradawne lasy oplecione mgłą zaklęć czy kryształowe groty rozświetlone blaskiem eteru. Nie jest stworzeniem stadnym. Jego samotność jest zarówno wyborem, jak i koniecznością, bo jego cykl życia jest zbyt wyjątkowy, by dzielić go z innymi. Feniks istnieje przez wieki. Niektóre opowieści wspominają o tysiącach lat, podczas których obserwuje upadki królestw i narodziny nowych światów. Jego długowieczność wynika z nieustannego odradzania się. Gdy jego ciało zaczyna słabnąć, a pióra tracą blask, Feniks wyczuwa czas przemiany. Proces odrodzenia jest spektakularny i pełen mocy. Feniks buduje gniazdo z rzadkich magicznych materiałów, gałęzi drzew rosnących tylko w zaczarowanych ostępach, piór upadłych gryfów, a czasem nawet odłamków gwiazd, które spadły na ziemię. Gdy gniazdo jest gotowe, ptak siada w jego centrum, a jego ciało samoistnie zapala się w eksplozji ognia, tak intensywnego, że może stopić skały w promieniu wielu metrów. Płomienie te nie są zwykłym ogniem, to esencja magii życia, która pochłania starego Feniksa, by z popiołu wyłonił się nowy. Młody Feniks rodzi się w pełni świadomy swego poprzedniego istnienia, zachowując mądrość i wspomnienia wszystkich swoich wcieleń.
Feniks żywi się energią. Pochłania promienie słońca przesycone magią, ciepło wulkanicznych wyziewów, czy nawet esencję dusz poległych wojowników unoszącą się nad polami bitew. Nie poluje, nie szuka zdobyczy. Jego istnienie jest samowystarczalne, a głód nie ma nad nim władzy. Dzięki temu pozostaje czysty i niezależny od przyziemnych potrzeb. Nie ma wrogów w klasycznym sensie. Mało która istota ośmieliłaby się rzucić mu wyzwanie. Smoki szanują jego siłę, demony unikają jego oczyszczającego ognia, a najpotężniejsi magowie widzą w nim raczej cel do zdobycia niż przeciwnika. Jednak Feniks nie jest nietykalny. Jego odrodzenie wymaga spokoju i odpowiednich warunków. Jeśli rytuał zostanie przerwany, na przykład przez uwięzienie w klatce z antymagicznego metalu lub rozproszenie gniazda potężnym zaklęciem, Feniks może nie powstać na nowo, co byłoby jedynym sposobem na jego zniszczenie. Feniks nie boi się śmierci, bo dla niego jest ona jedynie przejściem, ale obawia się stagnacji, utraty zdolności do odnowy, która uwięziłaby go w jednym, kruchym istnieniu.